Siemka, ja jestem M@TiZ, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj Honkai Star Rail. I moi drodzy, myślę, że mogę powiedzieć bez bicia, że quest w trzy kropka cztery zaorał. Totalnie zaorał. Jeden z najlepszych questów, jakie do tej pory wyszły w tej wersji. No ale dobra. Nie zebraliśmy się tu po to, żeby gadać, tylko po to, żeby zdobyć o tego cudownego pana. Huh. dwieście trzynaście warpów mamy. Plan jest taki, żeby zdobyć być jednego jego i jednego jego Lightcone'a. Ponieważ no jest on na razie jak do tej pory najlepszą postacią, no myślę, że mogę powiedzieć w grze. No ale dobra. dziewiętnaście dni, dwadzieścia godzin. My to załatwimy w max cztery minuty. Może dwie. Let's go. Okej, na razie nic. Każda czwórka z tego baneru będzie dla mnie zwrotem tiketa. O, i fajnie, że wpadają też te yy, czterogwiazdkowe lightcony, bo ja ich też bardzo potrzebuję. Bo jeżeli nie ma się, yy, czy nie ma się pięciogwiazdkowych, to trzeba liczyć na to, co się zdobędzie, czyli, że tak powiem, mniejsze zło wybierać. No okej. pięćdziesiąt, dalej nic. O, podwójna Tingyun, nice. Dobra. Dalej, no i jeszcze nic nie ma. No okej. Okej. Spoko, spoko. Kurde, dużo ten, tej March siedem dropi. Dalej nic. Okej. I teraz musi być. Pokaż się, kolego. No i jest. Mogłem iść w niego w Eidiony, ale ja w Eidiony nie idę. Chcę po prostu mieć go, go i tyle. Chociaż jak wpadnie, wpadnie jeszcze jakiś, to będę zadowolony. Okej. Będzie ostatni pewnie. Dobra, pięć już za nami. Tak, będzie ostatni. A nie. Co ona tu ro- What? Czekaj, co? Wait, co? A no tak, ja miałem pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo przecież na Cypher warpowałem. Ajajaj. No tak. Okej, dobra.
Czyli z, z, z Lightcone'em może być trochę problem. Ty czekaj, ile ja mam w ogóle P T na Lightcone'ie? Aha. Aha, ale mam gwaranta. Przynajmniej tyle dobrego. dziesięć P T mam. No dobra. Hmm. Może coś jeszcze z tego mi się uda wyciągnąć. No ale dobra. Let's go. Może będzie jakiś kurczę wcześniak. Przyznam, że zaskoczyło mnie to trochę. Ja zupełnie zapomniałem, że przecież na Cypher zdobyłem przedtem. No ale dobra. Ło, dosyć dużo tych czwórek wpada. Co mnie oczywiście bardzo cieszy. Okej, dalej nic. Co mnie trochę niepokoić zaczyna. No dobra, ile było? Z trzydzieści chyba. Czy czterdzieści, już nie pamiętam. Dobra, mniejsza. Kurczę, dalej nic. Ale fajnie, że tych czwórek dużo dropi. To przynajmniej będę miał co potem przerobić. No ale dobra. Dalej nic. No pokaż się, kochanieńki, nie wstydź się. Okej. I teraz już musi być. Zaklinam wszelkie jest. Pięknie. Z jednej strony fajnie też, że Bronia wpadła, bo ona jest dobrym supportem. Także plu-, także plus jeden. Dobra. Raz, dwa. Jest! Uff, no. Pierwsze koty za płoty. To jest spoko. Dobra, mamy Phainona. Czyli pierwsza część zadania została wykonana. Dobra. To teraz troszeczkę sobie weźmiemy... Yy, odzys... Gdzie to się wchodziło w to? A tu się wchodziło, dobra. Wezmę sobie trochę. O, dwadzieścia, dobra. No to dobra. osiemdziesiąt trzy tikety mam. Jak zmieścimy się w, się w pięćdziesięciu, będzie ok. Tutaj na szczęście mam gwaranta, więc jest ok. Dobra, trzydzieści, czterdzieści, dalej nic. Chyba moje szczęście się wyczerpało.
pięćdziesiąt. Dobra, i... No dalej nic, no kurczę, felek. Okej. Okay. Plus jest taki, że mam darmowego Lightcone'a na Archera. A że on będzie... A że on będzie za darmo, to też plus jeden. Uff, no dobra. Czyli chyba jednak będę musiał użyć wszystkiego na to. Kurczę. Ile poszło? dwieście trzydzieści warpów. No, trochę średnio. Jest, Boże, nareszcie. Huh, no i fajnie. What? Uhuhu. No okej. Przyznaję się, tego nie spodziewałem. Double dropping, świetnie. O to chodziło. Co, co to w ogóle daje mu? Zwiększa, zwiększa speed. Aha. I zwiększa damage. No okej. Nawet całkiem fajnie. Zw- z- zwiększa damage o sto trzydzieści dwa procent na, na wymak-, wymaksowany całkiem. Spoko. Okej, podwójny dropik. Pik także jest okej. No. Myślę, że nawet całkiem spoko. No okej, to teraz jedyne, na co będę musiał czekać, yy, to na ten collab, który będzie za dosłownie tydzień. Ja się spodziewam, że naprawdę będzie coś ciekawego. W końcu oni, jak oni to ogłaszali, no... Z, z rok temu? No dobra, chyba rok temu. No ale okej. Zobaczymy, jak to będzie dopiero za tydzień.